Jeśli szukacie nietuzinkowego krzewu, który nie dość, że fantastycznie kwitnie przez całą jesień, to jeszcze raczy nasze podniebienie fantastycznym smakiem owoców, to śmiało mogę polecić krzew zwany Leycesterią piękną. Leycesteria piękna, tutaj widoczny w odmianie Purple Rain, potrafi w naszych warunkach klimatycznych dorosnąć do około 150, czasami nawet 200 cm wysokości. Oczywiście w zależności od warunków glebowych oraz klimatycznych, w jakich nasz ogród się znajduje. Jest to krzew, który w naturalnym środowisku pochodzi z Azji, głównie z rejonu Himalajów. Jest to krzew, który wyróżnia się właśnie w naszym klimacie późnym kwitnieniem. Czasami w ostre zimy roślina ta potrafi wymarzać, nawet czasem do poziomu gruntu, ale ja osobiście bym po prostu jakoś z tego powodu się zbytnio nie martwił, ponieważ krzew ten kwitnie na jednorocznych pędach. Zachowuje się podobnie też jak Budleja Dawida, którą w zasadzie też bardzo dobrze jest przycinać dosyć nisko, bo wtedy te kwiaty są większe. U Leycesterii pięknej również dobrze jest ją przycinać, nawet jeśli pędy nam nie przemarzły, a w ostatnich latach zdarza się to bardzo rzadko, przynajmniej u mnie, że te pędy są całą zimę i nie wymarzają. Więc ja osobiście taki krzew przycinam dosyć nisko na wysokość około 30, nawet 50 cm i wtedy w ciągu sezonu roślina potrafi osiągnąć taką wielkość jak tutaj, a jest ona naprawdę spora i bardzo rozłożysta. Ma około 2 metrów wysokości oraz mniej więcej 150 cm szerokości. Leycesteria potrafi jednocześnie kwitnąć oraz zawiązywać owoce. Spójrzcie, tutaj widzimy kwiaty oraz owoce, które dopiero co dojrzewają, są w kolorze biskupim, ale tutaj powyżej na przykład mamy już owoce w kolorze czarnym. One już są dojrzałe. I te owoce fantastycznie smakują. Mnie osobiście. I przypominają smaku coś w rodzaju karmelu lub też czekolady.
Jeśli jesień jest ciepła, to owocami z tego krzewu możemy się cieszyć mniej więcej około 2 miesiące. Zatem to też jest jakiś walor. Młode przyrosty, młode liście mają delikatnie czerwonawe przyrosty, czerwonawe liście, takie wzorki, ale oczywiście one są widoczne bardziej w okresie wiosennym lub też wczesnoletnim niż teraz, chociaż tutaj też widzimy delikatne przebarwienie, ponieważ to są jedne z tych młodszych przyrostów. Liście również są bardzo atrakcyjne, szerokie, duże, błyszczące. Natomiast jeśli chodzi o warunki, w których ta roślina musi rosnąć, to najlepiej jest to miejsce zaciszne, w miarę ciepłe, słoneczne lub też półcieniste, z dostatkiem wilgoci, chociaż z biegiem lat ta roślina przyzwyczai się również do większej na przykład suszy, jeśli jest, chociaż wtedy też kwiaty będą troszkę mniejsze. Przy sadzeniu lejcesterii pięknej należy mieć też na uwadze, na jakiej glebie ona rośnie, ponieważ ona musi być mocno zdrenowana, gdyż roślina nie lubi nadmiaru wilgoci w zimie. Dlatego też dbajmy o to, żeby roślinie, jeśli oczywiście mamy gleby w ogrodzie ciężkie, zbite, to wtedy zapewnijmy takiej roślinie drenaż. Odczyn gleby powinien być lekko kwaśny, chociaż na glebie obojętnej poradzi sobie równie dobrze. Jeszcze zapomniałem dodać, że pędy tej rośliny są w środku puste, podobnie jak u bambusów. A jeśli chodzi jeszcze o liście, to te liście bardzo długo zatrzymują się na roślinie, ponieważ nawet większe przymrozki nie szkodzą tym liściom i czasami nawet w grudniu roślina potrafi być zielona, a podczas łagodniejszych zim potrafi również zachowywać część liści. Leycesteria piękna w odmianie Purple Rain wygląda naprawdę niezwykle egzotycznie. Więc jeśli chcemy mieć taką roślinę o pokroju egzotycznym bardziej w swoim ogrodzie, nietypową, to polecam jak najbardziej ją mieć w swoich ogrodach. Nie dość, że kwiaty wyglądają naprawdę tak oryginalnie, orientalnie wręcz, to jeszcze owoce są bardzo smaczne.